Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w jednym z pierwszych odcinków e, Rozmów w Duchu. Dziś moim gościem jest e, nauczyciel Zen, e, Igor Piniński, J D W Psenim. Witam serdecznie. Takie pierwsze pytanie, bo wielu moich fanów, wielu moich widzów pyta się często, co to jest ten Zen i nie rozumieją za bardzo tego, bo Zen kojarzy im się z tą kulturą wschodnią, z czymś bardziej orientalnym, z kultur, z filmów związanych z kung fu i z różnymi tego typu rzeczami. Ja bym chciał u źródła dowiedzieć się, czym faktycznie jest Zen.
Okej, co robisz teraz?
Teraz siedzę i rozmawiam z tobą.
No, to jest właśnie zen. A przynajmniej to jest podstawa zen. Więc podstawą zen jest e, bycie w tym momencie i, i bycie w pełni świadomym, co robisz, gdzie jesteś e, i robienie tego na sto procent. Czyli coś, co mm, bardzo często nazywa się uważnością.
Mhm.
Więc to jest ta podstawa zen. To jest to, co trenujemy. Trenujemy uważność. Trenujemy, trenujemy bycie obudzonym. Zen jest e, rodzajem buddyzmu, a buddyzm znaczy być obudzonym. Słowo Buddha znaczy obudzony.
Okej.
Więc ponieważ większość ludzi mm, przez większość swojego życia śni na jawie, jest w stanie takiego, takiego snu. Więc zen to znaczy starać się obudzić.
Co nazywasz konkretnie snem na jawie?
To znaczy, że e, kiedy zapytałem ciebie, co robisz w tej chwili, powiedziałeś, siedzę i rozmawiam z tobą.
Mhm.
Ale w większości twojego życia i również sporej części mojego życia i, i, i życia innych ludzi, e, nasze ciało siedzi w jakimś miejscu, robi coś, a nasz umysł wędruje gdzie indziej. Więc to jest e, pewnego rodzaju sen. E, stan podobny do snu. We śnie nasze ciało leży w łóżku, a umysł w tym czasie może być na Karaibach, albo być gonionym przez jakieś potwory, albo różne rzeczy się mogą dziać. I mniej więcej podobnie się dzieje na jawie. To znaczy nie, nasz kontakt z rzeczywistością, nasz kontakt z tym, co faktycznie robimy, jest ograniczony. Bardzo często nie widzimy tego, co jest przed naszymi oczami, tylko widzimy to, co projektuje nasz umysł. Więc to jest ten stan snu, o którym mówię. Stan obudzenia to jest, to znaczy widzieć jasno, słyszeć jasno, czuć jasno, myśleć jasno i działać jasno.
Okej, dzięki.
Często jak czy piszę o medytacji, czy piszę o zen, to pojawiają się pytania, które mówią, po co medytować, po co w ogóle praktykować zen, po co w ogóle wchodzić w ten rozwój duchowy. Okej, ale w przypadku zen, po co praktykować zen? Co jest celem praktyki?
Lepiej nie. Lepiej tego nie robić. Kiedyś pewien wielki mistrz powiedział, praktyka duchowa to jest bardzo poważna rzecz, lepiej jej nie zaczynaj. Ale jeżeli zaczniesz, to skończ, co zacząłeś, bo niedokończona praca cię zamęczy. Czyli tak jak powiedziałem, tutaj chodzi o to, żeby się obudzić. Ale jeżeli ktoś głęboko śpi, to lepiej go nie budzić, niech się wyśpi najpierw. Więc praktyka zen jest dla tych, którzy już nie jest im za komfortowo z tym snem. Nie jest im już za dobrze z tym snem, więc już są na granicy pomiędzy snem i obudzeniem się i potrzebują czegoś, co, co, co obudzi ich i, i pozwoli im pozostać obudzonym. Więc praktyka zen jest dla tych, którzy tego potrzebują, tak jak każda praktyka duchowa. W pewnym sensie trzeba do tego dojrzeć.
Hmm.
I pytałeś, po co? No, po prostu w którymś momencie to jest konieczne, żeby, żeby dalej się rozwijać.
Hmm. Jak zen patrzy na inne drogi, typu chrześcijaństwo? Żyjemy w katolickim kraju i często każda inna droga jest rozumiana jako, no coś, jako temat tabu, może tak.
Mhm.
O wierze w Polsce można mówić, ale tylko jeżeli jesteśmy katolikami. Jak zen ma się do chrześcijaństwa i do katolicyzmu?
Okej. Chrześcijaństwo nie jest dla zen inną drogą. Buddyzm w ogóle może być postrzegany jako religia. Przez wielu ludzi na wschodzie jest postrzegany jako religia. Wielu ludzi na wschodzie praktykuje coś, co ja bym nazwał takim ludowym buddyzmem. Czyli chodzą do świątyni, modlą się, przynoszą różne dary, kładą na ołtarzu Buddy.
Mhm.
Jak mają jakiś problem, to modlą się do Buddy i liczą, że po śmierci odrodzą się w krainie Buddy. E, więc, więc nie praktykują medytacji, nie, nie praktykują buddyzmu tak naprawdę, nie praktykują tego, czego Budda nauczał. Tylko traktują to od tej strony religijnej. Natomiast na Zachodzie raczej niewiele osób praktykuje buddyzm w ten sposób, a zwłaszcza zen.
Mhm.
Więc my bardziej robimy to, co Co oryginalnie było, było zaprojektowane, jeśli chodzi jakby o tą praktykę. Czyli po prostu robimy pewien trening.
Trening czego?
Trening, trening życia. <laughs> Trening, trening, tak, trening uważności.
No siedzimy i rozmawiamy, albo siedzimy i nie rozmawiamy.
Trening, na początku mówiłem Ci, że, że podstawą jest uważność, ale na tym się nie kończy, bo jakby najpierw, najpierw musimy no, zacząć w ogóle orientować się, gdzie jesteśmy, co robimy.
Mhm. Mhm.
Ale, ale kiedy już ta uważność jako taka się pojawia, wtedy zaczynamy, w tym treningu pojawia się element, bardzo ważny element pytania.
Mhm.
A więc czym jestem? Co jest, co jest, co to jest to, co siedzi tutaj i rozmawia? I co to jest to, co widzi tymi oczami? Co to jest to, co słyszy tymi uszami? Czym jestem? Czym jest ten świat? Co, czym jest to, na co patrzę w tej chwili? Więc w tym momencie zaczyna się poszukiwanie. Więc jest element treningu, jest element poszukiwania. I
To się kiedyś kończy?
jak się skończy, to ci powiem. <laughs> Ale e, mamy takie ślubowanie, które, które mówimy codziennie. Czujące istoty są niezliczone. Ślubujemy je wszystkie wyzwolić. Iluzje są nieprzebrane. Ślubujemy je wszystkie wykorzenić. E, nauki są niewyczerpane. Ślubujemy je wszystkie zgłębić. Droga Buddy jest doskonała. Czyli jakby tak, droga oświecenia, ponieważ to słowo Buddha znaczy oświecenie, przebudzenie, jest doskonała lub w innych tłumaczeniach nieskończona.
Mhm.
Ślubujemy ją osiągnąć, czyli ślubujemy ją przejść całą. Więc jest w tym pewien paradoks. Z jednej strony mówimy, to się nigdy nie kończy, ale z drugiej strony mówimy, ale my ślubujemy przejść do końca tą drogą.
No tak.
<laughs> Więc e, Zen jest pełen paradoksów.
No, no, no tak, chrześcijaństwo, chrześcijaństwo jest łatwiejsze, wystarczy przeżyć życie dobrze i koniec, Tak. i do, do, mamy zbawienie. A tutaj co jest na końcu? Oświecenie, tak?
Okej, chrześcijaństwo jest, jest równie łatwe jak Zen i, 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 i równie trudne jak Zen.
Okej.
Więc dlatego um, pytałeś o Zen i chrześcijaństwo i, i kwestię patrzenia na inną drogę. Yy, więc, więc z punktu widzenia tego, co my praktykujemy, yy, każdy może to robić, również chrześcijanin. Więc ludzie, którzy przychodzą do ośrodka Zen, więc to są, niektórzy z nich są chrześcijanami, niektórzy są ateistami, niektórzy wierzą tam w coś jeszcze innego. To nie jest takie istotne dla praktyki Zen. E, Można powiedzieć, że każdej z tych osób praktyka Zen pomoże w ich religii. <laughs> w, w osiągnięciu istoty ich religii.
Mhm.
Z tego powodu w naszej szkole praktykuje dużo duchownych chrześcijańskich, w tym duchownych katolickich. Mnisi, <clears throat> mnisi katolicy mają nawet swoje grupy zen w klasztorach. I ja znam bardzo blisko jednego księdza, który cały czas uczestniczy w naszych odosobnieniach. Nawet jego parafia płaci za to. <laughs> Płaci za jego przyjeżdżanie na, na, na praktyki zen. Oczywiście to nie jest w Polsce, tylko w Szkocji. Ale, ale jest to ksiądz katolicki. Także, także ten trening nie jest zależny od religii.